Wywiad z muzą, czyli pochylamy się nad muzyką w naszym programie O T V. Dziękujemy zwłaszcza za te maile, gdzie doceniacie i nie tylko muzykę bardzo starą, czyli jarocińską, czyli tą, którą pokazuję wam w programie Poland Rock, ale także kiedy chwalicie nasze dokonania bardzo profesjonalne, jeżeli chodzi o zapisy tego, co się dzieje teraz. Przystanek Woodstock jest jednym z tych wielkich koncertów, także nasze rejestracje chociażby w Hard Rock Cafe, warszawskim Hard Rock Cafe. Staramy się, aby ta muzyka, którą także wszyscy znacie, mogła się także pokazać u nas na ekranie w postaci fantastycznych koncertów. Taka okazja zbliża się już teraz, czwarta godzina dwudziesta trzydzieści. Zapraszam Was na koncert Lao Che z przystanku Woodstock, ale to także będzie wywiad. To jest wywiad z muzą, a więc posłuchamy, o czym mówią e, chłopaki, o czym mówi cała ekipa e, Lao Che, która się specjalnie przygotowała na ten koncert. To już był trzeci koncert na przystanku Woodstock. Mało tego, z tego koncertu wydajemy dwie płyty D V D. Takiego koncertu jeszcze nie było, ale o czym rozmawiali e, nasi bohaterowie tuż po koncercie, będzie w programie Wywiad z muzą, godzina dwudziesta trzydzieści w roli głównej Lao Che.
Приглашаем всех увиденных на программу Jurka Owsiaka.
Apuyakasha! Wagwan! Everything I everything I. Apuyakasha! Wagwan! Everything I. Ai! My się znamy i się widujemy, co rano razem zęby szczotkujemy, ubieramy się podobnie, te same gacie, te same spodnie. Jakbyśmy od jednej mateczki byli, razem będziemy łysieli i tyli, więc czemu gdy świat ci krew gotuje, to stajesz przede mną i na mnie plujesz?
Legendy muzyczne, legendy muzyczne, legendy muzyczne, a więc już szybko z wywiadu wskakujemy w legendy muzyczne. Zespół Izrael. Zespół Izrael, więc pierwsza w sumie e, kapela regaowa, taka, która utwierdziła swoją pozycję na arenie muzycznej wiele, wiele lat temu, a więc koniec dwudziestego wieku. Tym razem zespół Izrael z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, Jarocin, takich fot już e, już się po prostu nie robi, tak można byłoby powiedzieć, i także już się nie zrobi, ale te foty ocalały od zapomnienia, od zniszczenia i te foty teraz my prezentujemy na naszym kanale O T V. Z cyklu Jarocin, poniedziałek, godzina dwudziesta trzydzieści. Zapraszam Was na spotkanie z zespołem Izrael. Jeszcze raz podkreślam, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok. Moi drodzy, to był koniec dwudziestego wieku. Rok później papież został Polakiem. Eee, to był rok, kiedy rządził Edward Gierek w naszym kraju. Facet z Katowic, przedziwny górnik, trochę mówiący po francusku. Ale to były naprawdę zwariowane czasy i wtedy powstaje zespół Izrael. Oglądajcie. Poniedziałek, godzina dwudziesta trzydzieści.
I high score, high score, powiem tylko krótko, Szymon grzebie, Szymon grzebała. Chodzi po tym wszystkim, co się dzieje w high score'owych grach, czyli po prostu w grach. Nie ukrywam, tutaj bardzo ciężka ręka cenzury. Mówi mu Szymon, mów o tych grach, co e, wiesz najwięcej, aby także często was ostrzec, bo nie wszystkie gry muszą być fantastyczne, nie wszystko, co się kręci i rusza, musi być bardzo mm, pozytywne e, w sensie przekazu jako gra. Szymon na tym teraz pochyla się i high score, środa godzina szesnasta trzydzieści, czyli od razu wam mówię, świetne zdjęcia, ale wszystkie komputerowe. Gry mają to do siebie, żeby siebie zareklamować, robią to bardzo profesjonalnie. Dużo się bardzo dzieje. Na szczęście wszystkie osoby, które się przewracają wskutek zmasowanego ognia, to tylko ludki w grze. Nie bierzcie w to do końca, nie bierzcie sobie tego poważnie do serca. Środa godzina szesnasta trzydzieści, Szymonowy high score, czyli high score na Szymonie.
Zapraszamy na kolejny odcinek programu High Score. Jako że koniec roku już blisko, rozpoczyna się wielkie święto dla graczy. Im bliżej do końca, tym więcej gier. Tak więc i w tym roku czeka nas mnóstwo nowości, a kilka z nich pokażemy Wam w następnym programie. Środa, szesnasta trzydzieści, tylko na kanale O T V.